Yo, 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 aha, oh yeah, pięć jeden prowadzę se, hej. Dobra. Eee, ja tu gram mecza.
Always dangerous from corners.
Uuu, FIFA trzynaście. O tak. Zobacz, jak to się sprawdza. Jest koniec meczu, ale to nie...
Never really developed into the contest we'd hoped for.
Nie będzie na tyle.
five one at the whistle.
Będzie jeszcze więcej. Kick off. Customa. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Aha, jeżeli chodzi o to, czy nie mam konta, zalogować się nie. Nie mogę, nie, nie, nie wiem w ogóle, co się dzieje. Oczywiście coś tam z serwerami jest. Nie mam pojęcia. Więc muszę tak, o. Dobra. Zagramy może z Borussią, co? Albo z Bayern. Nie. Dobra, jakimś tym klubem. Ja od razu mówię, że ja gram na easy? Nie, na normalu amatorze. A tam je-, jeden ten, nie? Dobra. Co ja robię w ogóle? Ej, chwilę. O, po kartoniku. O, po kartoniku. Lubię w te kartony strzelać, bo to oddaje mi... Znaczy, to mi przypomina trochę o Hance Mostowiak, ale po prostu... No. No. Zawsze w ten karton, tak? Dobra. Gramy.
Well, this is the one we've been waiting for, we being Martin Tyler and Alan Smith in the commentary box, and you, of course, ready to watch the game unfold.
No, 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 coś tam, coś tam, coś tam.
Yeah.
Dlatego, że to nagrywam i mam lagi, to zmieniłem sobie poziom trudności, nie będę się tak do tego przystawiał.
Classic eleven in our match. That's an obvious foul, cynical one.
Do tej gry nie będę...
Should be a booking. Comes the yellow card from the referee.
<coughs> nie będę się tak przykładał.
In this ground that I think it was a foul.
A na jaja gra gierca, giereczka.
Our referee is William Thompson.
Bo wiem, że niektórzy komen-, niektóre komentarze potrafią być takie wkurwiające, że, że po prostu to jest masakra.
Sanchez.
Patrzcie to.
Long-range effort. And he's caught the goalkeeper out. He scored!
No tak to jest, jak się ustawia strzały, wszystko na sto procent.
Incredible range.
Yy, to, yy, no mówię, niektóre komentarze są takie wkurzające, że po prostu yy, no widziałem niektóre filmiki, koleś tam gra, nie wiem, yy, W FIFA trzynaście też włączył sobie na przykład normala, nie?
That's a fabulous moment. We've been waiting for the first shot, and when it came, what a shot! Questions asked of the goalkeeper, I think
Jakieś tam ten, gra se FIFA, nie? A tu milion komentarzy, uciota, nie potrafisz grać, jesteś twoja matka, nie wiem, no cokolwiek, no i gol znowu.
Here is an opportunity to break forward from here. And there it is, the goal.
Nie wiem, czy to... <laughs> E, o, może mu tam, ojej, nie udało się, rzucił do bramki.
Well, he's got his second goal of the game. It's very well taken. Now it's two nil.
E, może damy im trochę pograć, co? Dobra, no to damy im trochę pograć,
That is the Francais.
żeby nie było. Chodź tu, dawaj, chodź tu.
Play on, that's the message from the ref.
Ale widzę, lagów nie ma, czterdzieści F P S-ów się trzyma tam. Nieźle, panowie.
That was a dangerous attack, and the defender's done well to deal with it.
A teraz laguje jak pod moją bramką.
Well, that'll be a throw.
O! Dobra. A jakiś strzał im damy, dobra.
Good ball.
Niech wam siedzi. Co sam bramkarza zamienię.
Here's the chance. Chance from the pass.
Trz i...
He needed to be quick there.
No musiał.
Urgent work from him, and he's uh, cut them out on his own.
A tak zastanawiam się, czy jakbym walnął... Bo ja jeszcze w ogóle z połowy nie waliłem. Raz Roonejem to jak miałem tak ustawione, sobie walnąłem z połowy i ponad bramką.
They've got width in this attack. They're using it. The defender's just nipped in there.
Znaczy było tak ten.
Good idea. Didn't quite come off very well. Keeper can deal with that.
Teraz Bory... Nie, Boruc. Boruc to tam chyba nie trafił w piłkę. Ale... Nie pamiętam. Kuszczak? Dobra, ale to tam nie obchodzi. To tam miał takie fejle. Ważne, że Szczęsny dobrze broni teraz.
And he lets fly here.
Wow, ale ma szczęście ten bramkarz.
That's super diving save. Cleared.
<coughs> A jeżeli chodzi jakiemu ja klubowi kibicuję... Ała.
It's a hopeful shot. A very good piece of blocking here on this one.
Dobra, nie.
Some of the fans there thinking it should be a corner, but it's a throw.
Fucking shit. Jakiemu ja klubowi kibicuję... Nasza? Dobra. Dobra, no i po. Yy, lubię Arsenal, to wam powiem.
Coup.
Real Madryt. To takie kluby ligi te zagraniczne, nie?
It's the Francais. Pass
Arsenal i Real.
Strength needed to hold off the opponent.
O Jezus, a jeżeli chodzi o... A jeżeli chodzi o klub...
Sanchez.
Kluby pol polskie, Ligę Polską, to z Ligi Polskiej lubię...
It's a real chance. And here's a shot. And it's a block away by the defender.
Z Ligi Polskiej lubię Piast Gliwice i Legię Warszawę.
The number of shots that each team has had available for you now.
Lubię też bardzo Legię Warszawę.
It's a decent challenge by the opponent.
Więc e, w sumie to mogłem tego nie mówić, bo zaraz źle, zlecą sobie fani y, Barcelony i Chelsea.
Rudi Völler. He's got space. Saved it.
Chociaż nie wiem, jak tam Arsenal i Chelsea są, w sensie, że nie, tam się...
Will be defender looking pretty upset. Here's the shot.
O kur...
Fantastic goal.
Dobra, nieważne, ja chyba jak będę jeszcze raz z wami grał w FIFA, będę musiał zmienić ten ten.
The match they've been away.
Jep, o Jezu, co to było? Nie, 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 nie ogarniam w ogóle.
And the score is
Co to było? Jep.
Jan Moravek. Zico, as a midfield man, he wants to get on the ball and shape
O ty. Patrzcie, że tego nie przejął. Ja w ogóle chodzę to jak popapraniec.
What a chance here. And here's the shot. Not much in that.
Widzieliście to?
It was supposed to go wide of the post.
Nie wiem, czy ja, czy to coś, czy ja tu coś broniłem w ogóle, czy to po prostu on nie trafił. Pyk.
Here's Voller.
Mam ustawione na cztery minuty, ale mam ustawione na trzy, normalnie mam ustawione na cztery minuty, jak sobie <coughs> gram na wyższych poziomach trudności.
Quick ball.
Eee, bo ja nie lubię długich meczy.
Ball still alive. What is it?
O, jak mi przykro, no przepraszam. Bo ja nie lubię długich meczy.
As he tried to do.
Bo długie, me długie mecze mnie... No bo na, jak gram na wysokich poziomach trudności się wkurzam, bo tam dwadzieścia minut, tam prowadzę ja tam jeden zero na farcie, na najwyższym poziomie i potem się okazuje, że ups, jeps i ten ups, jeps i właśnie przegrywam.
Takes the shot.
Jak tego nie trafisz, dobra, nie trafił.
Off the target here.
Ja nic nie zmieniałem, zmieniłem tylko u siebie, dodam sobie sprint i strzał, a nic nie zmieniałem u nich, żeby mieli gorszy ten, ale na jedno wychodzi.
Very powerfully done. He's such an athletic defender, but he's got the ball away and his teammates calling him for it.
Koniec pierwszej połowy. Koniec pierwszej połowy. Ja sobie muszę zobaczyć w ogóle tego gola, bo...
Got in the way well, the defender.
Wow, ale lagi, naprawdę. Musicie być takie lagi. Proszę, kończ mi tą pierwszą połowę.
So we've reached the break.
Dobra, koniec pierwszej połowy.
three nil, the half-time score. I guess, Alan, we're getting what we expected to.
Nie no. Gdzie to? Instant replay. A nie, to nie to. To nie było to. Eee, trzeba będzie... Match, match fact. No nie. Są tylko te. A chwila. Dobra.
Yeah, and quite often you do get a shot in these circumstances, but you've got to hand it to the favourites.
Nie pamiętam, gdzie się gole sprawdzało. Czy w ogóle da się teraz?
They've, uh, they've made their superiority count out there.
Nie wierzę.
Uh, an easy shot, a shot on target. That'll go down in the stats.
Dobra. <clears throat>
To stop the
A, ale to nie miało być aż tak mocno.
And it's gone behind for a goal kick.
Widzę, że są lagi. S-, s-, mało F P S-ów jest. <clears throat>
And it's the advanced.
Bardzo mało F P S-ów.
That was a terrific pile-driving shot. And the save was
W ogóle czekajcie, coś zrobię i za chwilę do was wrócę. Jestem, bo coś co chciałem zmienić było już zmienione, więc nie miałem jak tego zmienić, więc tymi F P S-ami będziecie musieli się trochę pomęczyć.
That's uh, changed the direction of the play, and they can break quickly now. Good attacking play from the forward here. He's beaten the defender.
Dzięki.
Tries his luck, and he's kept out the shot. It's still in play, though.
Patrzcie, ten mocny strzał. Widzieliście to po prostu, to jest mua, cudo nad cudami.
They're in now.
Lepszych strzałów nie będzie. Trzeba jakąś zmianę zrobić, żeby wyglądało chociaż trochę jak prawdziwy mecz, a nie, że mam znaczącą przewagę nad nimi. Pele. Go jebniemy se. Tak. Nie mówcie, że jakieś zmiany tam chujowe, co ty robisz tego na tego, nie, nie. Ja po prostu gram jak ja chcę, nie? Wy macie tam... Możecie krytykować, oceniać, wiem, że lagi, możecie mi powiedzieć, co mam zrobić, żeby nie było takich tych.
Saw it coming, cut it out through.
Wiem, że lepszy sprzęt muszę kupić, albo tam ten.
That's handball.
Już zmiana, już, już, już ręce wzniesione, co się dzieje, bo F P S spadają, nie? Nie wiem, o co chodzi. Tu pan, no, dziewiętnastka wchodzi, szóstka schodzi.
And here we are, a double change coming up.
Dobra, dalej tak w bramkarza się zamienimy, żeby było tak ciekawie. Jakiś rzut. Dobra, spróbujmy tak przejść całe boisko.
Options available on the bench for the away side.
No nie uda się. Dobra.
Zico, they have a controlling force in this match.
Siema. Takie triki.
This is the player who is that controlling force.
Patrzcie to.
It's one of those that...
Ha, ha, ha. O nie wierzę, ja go chyba zmieniłem.
Oh!
No on wszedł chyba, bo jak z-, właśnie ten, była zmiana.
That touch by the manager and by the player himself.
Ten cały Mila. O nie.
Put the instructions into practice.
Nie wierzę w T T.
Well, he's hit it hard and he's hit it early. I think that's the difference. He's caught the keeper unawares.
To jest e, niemożliwe.
Score now reads four nil. Good ball.
Dobra, możliwe, ale...
That attack was actually going to lead to a chance, but maybe it's easier to see it from up here than it was down on the pitch.
To kurde. Co... Dobra, chwila, bo ja muszę mieć Z W w ogóle teraz.
Comes a substitution. Substitution.
Dobra, panie, panowie, wszyscy, ja już jestem. No dobra, to nic nie pomogło, no to tam nie będę od nowa nagrywał, bo
Zico
wina sprzętu.
flipped it over the opponent there. Clever. Pass, pass, pass.
Niby nowy laptop, nie?
Doing it beautifully.
A
He's had a go. Shot doesn't get very far. Blocked away.
taki sobie, wiecie o co chodzi.
Well read by the defender to intercept.
Dawaj to. Nie no, to już w ogóle było.
Real waste. Well, his teammates are giving him some stick out there.
<coughs> Pan się chyba pomylił.
No wonder either.
Nie chciałem brać Borussii, bo jakbym ich zgnębił, to wiecie, a ten klub to ja nawet nie znam go, więc... <clears throat>
Zico.
Powinienem komentować, wiem, ale ja nie jestem najlepszy w komentowaniu.
Sebastian Langkamp.
Seba-, widzisz Sebastian jakiś? Ja, ja bym tego nie wymówił wszystkiego, to jest dla mnie po prostu...
Players limbering up for the away team.
To są dla mnie za duże emocje.
Substitution in the offing.
My-, myślałem kiedyś o karierze komentatora, ale bardziej w LoLu, bo tak to...
Goes out into the wide position.
Tak to bym, bym nie mógł na przykład.
And he's returned it back to him very quickly.
Jak ktoś by walnął jakieś okienko, to bym krzyknął o ulti i ten, i od razu było o ulti, jakie ulti.
Very comfortable position indeed that way. Left the defender's Here's a chance.
Patrzcie to, nie? To będzie gol miesiąca.
Knows a thing or two about injuries, and he's headed it goal.
Miał być gol miesiąca.
And gratefully, he clutches the ball to work.
Mogłem się pokiwać w sumie. A! Już tak wygrywam cztery zero. cztery zero! Tak, ja wygrywam cztery zero. Czy to jest możliwe? Chyba tak. Dobra.
Well executed.
Eee,
That's a vital stop. Now it's five minutes to go.
czekajcie, bo...
He can lay it off to the supporting player.
Ej, no bo zły przycisk kliknąłem.
Wayside, time for a change.
By się ten...
Jan Moraga.
Time for a change. Ja już ten.
That's a great interception.
O Jezus. Nie wierzę.
It's a good pass.
Nie wierzę.
That's great defending there, stopping that attack.
Dobra, z bramkarzem. No nie, już piłkę przejęli. Wybili.
The referee, that's uh, booking, because he saw that offence, even though he didn't want to stop the play.
A za co żółta? O ty cwelu.
But I think we're all agreed, Alan, aren't we, that that's the way to do it.
Siema, widzę, że siedzi. Dobra, już nie siedzisz.
He's one of my favourite refs. I think he's one of the more experienced ones, and uh, he really gives the game a chance.
Ale co mi da ta żółta kartka, no powiedz mi.
Well, it's an enforced substitution.
Cztery minuty.
There's no doubt it's because of that injury.
Kolejne cztery gole. Oj, to było piękne!
It's a clear chance. He's kept that one out well, but that's the sort of save he'll be hoping he has to make.
Musiałem złapać tę piłkę. Że bramkarz tak by ją złapał. No, widzę, cztery minuty minęły. Bardzo szybko.
That victory
E, e, gole Mila, Cantona, Sanchez, Sanchez.
the final
Piąta, ósma, trzydziesta piąta, sześćdziesiąta czwarta minuta, cztery zero z F C Augsburg.
The other team have been put out of their misery here because they were very much off the pace exciting contest.
A Augsburg, no dobra, to ja znam ten klub, co ja mówiłem, że go nie znam.
Humiliating, wasn't it? I'm sure they're willing to blow the final whistle.
Trochę znam ten klub. E, tu mamy gol, bodajże tak?
Well, friendly by them, it's two one now. The pitch looks too. I hope you've enjoyed it.
Tak, to był ten gol, ten pierwszy.
Alison and myself, Martin Tyler.
To był kolejny.
Until next time, goodbye to you all.
To był fajny gol. To był ich gol, tak? Nie, bo oni nie strzelili gola, to były ich próby strzelenia. A tu ten z daleka był. To było w ogóle już... To jest super. Dobra. Więc to... Wow. To było na tyle. E, więc... Życzę wam... Czego wam życzyć? Aha, ja miałem wam jeszcze coś pokazać. Dobra, to return to main menu. My FIFA. E, replaye. <coughs> Chcę pokazać moje replaye. Dobicie? Co ja tu mam? Bo ja nawet nie wiem, jakie tu mam replaye, kiedy ja zapisywałem. A, coś takiego, dobra. Przewrotka i dobicie. O, to było fajne dość. Szkoda, że to... Ale to za to błyszczało, no. To zajebisty, bo co to było? A! Ja się rozbiegł koleś. Nie... No to było też dobre. Oszukanie bramkarza? Chyba jakiś trików znowu próbowałem, które mi nie wychodziły. A, coś takiego, dobra. Really? W T F. A, bo tu chodziło o to. No to. Ronaldinho przewrotka. Co to jest? No ale to takie przewrotka prawie co nic. X D. A to było fajne, zobaczcie. Grałem sobie przeciwko Barcelonie, nie? I nagle takie jeb podanie do Valdesa. A ten, o to, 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 to. Triczki. Tu jeszcze miałem Sergiego i Harta. Wow, wow, ale trikami zawalam, widzę najlepsze triki świata, no. Zwód i strza. Strza, strza, strza. O, hardkorowo widzę. Nice goal Obraniak. Tu grałem Polską, Polską, taką ładną żółtą piłeczką. No pięknie, obraniaczek. Jeszcze walczony rożny. A ze bramkarzem wybiegłem. Legią grałem. Jeb. A coś wysoko. Aha, bo odbiło się wtedy od tego kolesia. Ale strzał Ronaldo. No, Ronaldo to nieźle, ale to on mi strzelił, więc nie mam się co cieszyć. Ale bramka Benfica. O, ta brameczka mi się bardzo podoba, zobaczcie. Biegnę se i tak jebłem, nie? To jest możliwe. I tu nie miałem, nie grałem na żadnych tych takich podwyższonych tych, ale wiecie. Lewandowski główeczka. To grałem Borussią, też było fajne, zobaczcie. Pyk i główeczka, nie? No i tak hardkorowo. Podbicie, trik i strzał.
A, to słabe. No tak, no, no dobra, to nawet to usunę, tak? To nie ma co. Ale, ale bramka Lewandowski, Lewandowski, tryciek i strzał. A co to było? A, to jest słabe. Ale podbijanie i strzał jest fajny, więc to wam mogę po pokazać. <clears throat> Fajnie mi to wyszło, patrzcie, tak se tutaj siedzę, starszy stoję, tak jep, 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 jeps. Widzieliście to. Kędziora G K S szybkość. To z Piastem grałem. Jeden z moich pierwszych meczyków. Takie coś, przejście i strzał. Nie wiem, czy to... <clears throat> I brameczka numer jeden, czyli wstęp do moich wszystkich replayów. Dobra. To są jeszcze takie fajne te. E, mi się bardzo podoba trening. Treningi. Treningi, treningi. Gdzie to jest? Game Modes? Nie. Skill Games, tak. Practice Arena. Ronaldinho, widzicie. On gra w... Ma Maniero, tak? Na M. S A T, S T, nie, nie wiem, nie pamiętam. On, on w takim klubie gra. Dobra. Fa fajne jest to, że sobie dajesz na maksa czegoś i on ma takie fajne strzały. No właśnie takie. Mogę sobie bramkarza przestraszyć. Coś takiego. To, to po prostu jest genialne. Tak to pięknie wygląda, nie? Znaczy, głównie jaki ja mam z tego użytek, że to jest fajne. Yy, a jeszcze jedno. Mam z tego taki... Czekajcie, bo tu muszę zobaczyć, czy... Ktoś dzwonił. Yy, jeszcze taki użytek jest jedny, fajny z tego, że jakby ktoś chciał intro z FIFA zrobić, można to fajnie wykorzystać. Kamerę można ustawić i można dać sobie piłkarza, którego się lubi, można zrobić z tego filmik osobny. Ktoś ma takie filmiki, nie? To możecie mi wysłać. Yy, ale polecam też FIFA Play, jest taki ten FIFA jedenaście i FIFA trzynaście Playbook. To jest też zarąbiste, na przykład Ronaldo robi salto w tył, czy tak zwanego backflipa. Nie wiem, czy to jak w miejscu to... Nie, chyba tak. I ten... I po prostu strzela, nie? Przy karnym tak robi. I po prostu to jest, to jest takie, wiecie, takie... To takie, takie zarobiste. Fajne ma tu Ronaldinho triki. Ej, pokaż mi te twoje triczki.
Tak, tutaj ten sobie nawalimy, o, widzę. O, ma takie ten. Inaczej fajnie jeszcze zaczynał. Co mi się bardzo podoba, to właśnie te podbicie. Tym razem obronił. Teraz się obronił. Dobra. To ostatni strzał. Wow, gol, dobra. I to będzie na tyle. Nie, nie. Więc co? Chwila, bo co tam? Więc tak. Ronaldinho się z wami żegna. Pożegnaj się. Papa. Ojeju, przewrócił się przy machaniu. E, więc Ronaldinho się z wami żegna. I do następnego razu w Fifie. Nie, nie będzie mi się chciało z Fify nagrywać. Myślę. Ale do następnego razu w Mount and Blade'zie chyba. Tak, następny odcinek planuję coś nagrać z Mount and Blade'a. No i na razie.